Hej, hej, przedstawiam bitewkę tym oto małym cackiem. Jest to piątotierowy niszczyciel czołgów amerykański. Pojazd zwykły, nie premium, chociaż nie będący, jeśli się nie mylę, w drzewku, tylko obecnie jako pojazd kolekcjonerski. Ale no, to jest tak traktowany w grze jak normalny pojazd, również drzewkowy. To jest bitwa na siódemki. Ja tutaj gram piątotierowym niszczycielem. I jak widać tutaj postanowiłem na początek zagrać jako spotter, ponieważ tutaj mamy tylko po jednym light tanku w zespole. A tutaj z drugiej strony, tak jak widać, zarówno w naszej drużynie, jak i w drużynie przeciwnej, tutaj nie mamy zbyt doświadczonych graczy, więc no tak sobie pomyślałem, że okej, to jest bitwa na siódemki, moje działo aż tak dużo nie znaczy, chociaż mam dobry DPM, nadal nawet jak na siódemki, ale mimo wszystko spróbuję pospotować, ponieważ mam dobrą załogę i dosyć duży zasięg widzenia z siatką maskującą i lornetą. I dodatkowymi tutaj Coca-Colą. Okej, tak więc podjechałem w to, no, można powiedzieć, w jakimś sensie oczywiste miejsce na mapie do spotowania, ponieważ do czego tutaj się mogę przydać, to właśnie to wyspotować zarówno pojazdy, które przemieszczają się gdzieś tutaj w tym miejscu, jadąc pod ten sterowiec, lub też właśnie grające gdzieś tutaj w krzakach na tej górce, w tych krzakach, bądź też tutaj podjeżdżające na te górki pomiędzy. Tutaj gdzieś mniej więcej w to miejsce. No niestety, poza tym, że wyspotowałem dwa pojazdy, to jeśli chodzi o to, czy zdobyłem jakieś punkty za spotowanie, to na razie nic takiego się nie wydarzyło. Zobaczymy, jak będzie dalej i czy jakby to tutaj stanie w tym miejscu coś przyniesie. W tym momencie wyspotowałem Chaffiego. Stąd tutaj po chwili wahania zdecydowałem się jednak strzelać właśnie do Chaffiego. Zniszczyłem mu gąsienicę, niestety zdążył się zreperować. Na szczęście też znowu się pojawił, ale już tutaj niestety było za późno, żeby do niego strzelić, także przez moment jeszcze ten Chaffee żył, zanim został zniszczony tutaj ogniem STRV, który wyjechał na drugą stronę mapy. W tym momencie pojawia się T58, przepraszam, jest to chiński med szóstego poziomu.
Ale ja tutaj zdecydowałem się po pierwsze nie strzelać ze względu na to, że byłby wyspotowany, ale z drugiej strony zauważyłem właśnie tego Cromwella, który przyjechał dosyć blisko i po prostu się przestraszyłem, że może mnie wykryć poprzez po prostu zbliżenie się na wystarczającą odległość. Nieważne, jak jesteś zakamuflowany, czy jesteś za domem, czy nie. Jeżeli pojazd przeciwnika podjedzie wystarczająco blisko ciebie, to jest ten właśnie ten mały taki niebieski okrąg, to w tym momencie będziesz również wyspotowany. Tutaj na minimapce widzimy ten niebieski okrąg. No niestety ten Cromwell tutaj robi co chce. Ja nadal tutaj próbuję wyspotować. Oglądam się tutaj dokładnie się na Cromwella i inne pojazdy, co się dzieje w mapie. Tego T58 postanowiłem jednak nie strzelać. No musiałbym się trochę oddalić od tych krzaków, ponieważ krzaki w momencie strzału, jak stoję w krzakach, one w momencie strzału przestają być kryć mnie. Więc musiałem troszkę odjechać, o mniej więcej tak jak w ten sposób odjeżdżałem w tej chwili i dopiero teraz strzelać. I w tym momencie wiem, że nie jestem wykryty na pewno przez te dwa pojazdy, tutaj ten T67 i T58. No ale oczywiście tamte pojazdy zaraz po ostrzelaniu przeze mnie, po tych mniej więcej prawdopodobnie dwóch strzałach się schowały, zrobiły to, co należało zrobić. Mi wpada tam dodatkowe parę punktów, no ale ten niestety ten typ 58 jest spotowany, ale no nie ma kto w niego strzelać. Więc no, postanowiłem ja to zrobić ponownie. Udaje mi się strzelić raz, drugi niestety niecelny. Celność tego działa nie jest zbyt wysoka. To jest dobre działo o dosyć dobrej szybkostrzelności, no ale jak to tedek piątego poziomu ma wolny czas skupiania i duży rozrzut w czasie ruchu i obrotu działa. Stąd trzeba chwilę zaczekać, zanim się przymierzy, mimo że no, załoga jest w miarę tutaj dobra. Bodajże 5, w okolicach 5 lub nawet więcej niż 5 perków. Ok. Sytuacja niestety nie wygląda najciekawiej. Straciliśmy już wszystkie siódemki poza Su, który o dziwo udało mu się zniszczyć 3 pojazdy przeciwnika, które tutaj wyjeżdżały, te tanki spod sterowca najprawdopodobniej, to były tamte czołgi. No ale niestety sytuacja nadal nie wygląda różowo, chociaż w tym momencie mamy niewielką przewagę, więc no, sytuacja jest dosyć, można powiedzieć, dynamiczna.
W miarę wyrównana bitwa w tym momencie. Z tym, że no, zacząłem mieć wrażenie, że już chyba tutaj w tym miejscu niewiele się coś zdarzy. Z drugiej strony, gdzie mógłbym pojechać? Muszę w jakimś sensie nadal spotować te, tutaj chciałem spotować te czołgi, które będą wjeżdżać spod sterowca. Muszę je spotować dla SU, bo prawdopodobnie on ma słaby zasięg widzenia. Również powinienem spotować te pojazdy, które tutaj będą podjeżdżać pod górkę. No, żeby spotować właśnie dla tych naszych dwóch. Tutaj są bodajże dwa chyba. Niech spojrzę. Tutaj na górce. Nie, przepraszam, tu jest jeden Tedek i artyleria, o dziwo, nasza na górce. Trochę dziwne miejsce, ale no okej. Tak czasem bywa z artyleriami. Okej, i teraz pytanie, gdzie są pojazdy przeciwnika? W tym momencie się pojawia T1 Heavy, który zaczyna atakować bazę od strony zachodniej. Nadal waham się, co mam robić. Tam stoi M10, tam stoi Jagdpanzer. Powinny sobie z nim poradzić, stąd nie ruszam się jednak z tego miejsca. Niestety wygląda na to, że nadal wygląda na to, że M10 nie radzi sobie, ale ja w tym momencie wykrywam artylerię przeciwnika. Pierwszy strzał trafiony, drugi niestety niecelny, trzeci udany i czwarty też udany, ponownie niszcząc bodajże gąsienicę albo silnik, albo obydwa. Ok, także widzicie tutaj w akcji bardzo szybkostrzelne działo, szybciej ładuje niż skupia po wystrzale. No i w tym momencie pojawia się dosyć groźny przeciwnik, jak widać ma praktycznie full życia, ponad 1000 punktów, 1030, 5 punktów już mniej. Niestety tylko 5 punktów, no to jest dosyć groźny przeciwnik, ponieważ ma on w miarę dobry zasięg widzenia, jak na szósty tier, ale ma dużo życia i ma bardzo dobre, w miarę szybkostrzelne działo o dużej mocy. Ja się trochę wycofałem, ponieważ bałem się, że znowu tym razem Tiger mnie wykryje tutaj na bliską odległość, stąd ten mój ruch. Stwierdzam, dobra, chyba Tiger się wycofał trochę. Ciekawe, gdzie on jest. Chyba tutaj nie podjeżdża, ale mimo wszystko tutaj jestem cały czas czujny. Tutaj patrzę właśnie, gdzie on się znajduje, tak jak tutaj widać. Teraz jest to ten motyw z bitwy.
No i pojawia się ponownie T67 gdzieś tutaj. Jest no na dwa strzały ode mnie, no ale pytanie, gdzie jest tygrys? I w tym momencie pojawia się tygrys po raz drugi. Ja nadal nie decyduję się strzelać, nie decyduję się wyjechać do tyłu. Teraz dopiero się ruszyłem. Chciałem tutaj przycelować w T67. Niestety nie udało mi się. Zaś tygrys ponownie rusza. Więc ja go cały czas wykrywam. Jak widać, już mu zostało mniej więcej połowa życia, z którą zaczynał bitwę. No ale to ma wystarczająco dużo. No i niestety ten strzał nie do końca był celny. Kolejny już jest troszkę lepszy. Kolejne 170 punktów, więc zostaje już tylko tak naprawdę ten tygrys na 3 strzały. Strzelam raz, staram się trafić w gąsienicę tutaj, w tylne kółko, drugi raz i jeszcze jeden strzał. No niestety najwyraźniej nie był to celny, a jednocześnie zblindował mnie tygrys i trafił. I co więcej, w tym momencie ja straciłem z niego przestrzał. Udało mu się uciec. Z drugiej strony wjeżdża IS. Jak widać, tam Sub 152 coś sobie nie radzi z tym KW1. Być może ten IS tutaj do niego strzelał. Więc no ja postanawiam, stwierdzam, nie ma co już czekać, trzeba zniszczyć tego ISA. No ale tutaj się okazuje, że KW1 zniszczył w międzyczasie. KW1 tutaj zniszczył, albo Tygrys. Nie wiem. I w tym momencie KW1 niszczy, przepraszam, niemiecki przeciwnik, artyleria przeciwnika niszczy naszą artylerię. No i gra się trochę weszła w ten tryb trochę ostatniej, nazwijmy to, rozgrywki. Ja i jeden tedek zespołu szóstotierowy kontra szóstotierowy Hejwik, chociaż już ma mało życia, to został na jeden strzał oraz również chyba na jeden strzał T67 przeciwnika. Ja jestem mniej więcej na dwa strzały, nawet być może trzy strzały z T67, ale no być może tylko na jeden strzał z Tygrysa. Wszystko zależy, jak mu polosuje oraz zależy od tego, czy ma i czy załaduje amunicję odłamkowo burzującą, HEki tak zwane. Jeśli się nie mylę, on zadaje obrażeń około 220, może 230 na strzał. Z HEK-ami sądzę, że to jest dużo więcej. No i niestety te dwa pojazdy przeciwnika tutaj dobrze zagrały ze sobą.
Ja tutaj przycelowuję, najpierw tygrysa przycelowałem, tutaj nie pokazałem tego, niestety udało mu się schować. Drugi strzał przycelowany w T67 i na szczęście udaje mi się go zniszczyć. Teraz moim przeciwnikiem jest już tylko tygrys i muszę jedyne co uważać, żebym to ja go wyspotował pierwszy, i najlepsza sytuacja byłaby taka, że ja nie jestem wyspotowany też. Na szczęście tutaj mi się udaje go wyspotować ponownie, ale on się chowa tutaj w tym zagłębieniu terenu. No i pytanie, co dalej? Ja stwierdzam, że ok, przemieszczę się tutaj, to też mi tam podpowiadają i pozostali z zespołu, żebym się właśnie przemieścił w to miejsce. Stwierdzam, że oczywiście jak najbardziej też to miałem na myśli. Być może wyjadę temu tygrysowi na tył, niestety tak nie jest, ale się okazuje, że on wyjeżdża i na szczęście jestem za krzakami, to podwójnymi krzakami i udaje mi się ją zniszczyć. I teraz pytanie, gdzie jest artyleria przeciwnika? Mam 5 killi. Czy mi się uda szósty? Czasu już jest naprawdę niewiele. Nie jestem pewien, gdzie ona może być. Nie patrzyłem na mapę w tamtym momencie. No i teraz kwestia, czy uda mi się to zniszczyć artylerię przeciwnika przed końcem bitwy, czy nie. Stwierdzam, nie ma sensu próbować kapować mapy, niż tu nie jestem pewien, czy mi by się udało skapować, jaki tu jest czas kapowania. To jest duża mapa, więc być może czas kapowania to są 2 minuty. Jestem sam, co więcej, artyleria może blindshotować mnie gdzieś w jakieś miejsce i mnie nawet zniszczyć i wygrać bitwę. Nawet nie remis. Remis mnie nie urządza, stwierdziłem, jadę po artylerię, spróbuję ją zaskoczyć. Zazwyczaj artyleria się właśnie chowa w tych miejscach i mam nadzieję, że się jednak ruszyła. To nie jest zbyt szybka artyleria i nie ma zbyt dobrego kamuflażu i tak się dzieje. Faktycznie artyleria gdzieś tutaj próbowała się ukryć. Pierwszy strzał taki z ruchu niecelny, kolejny już jest poprawiony. Tutaj też zdenerwowanie daje dać o sobie. Strzelam na ślepo, właściwie przycelowałem w to miejsce, udaje się. No jak widać, 3 strzały nie wystarcza, muszę załadować jeszcze kolejny pocisk, żeby zniszczyć tę artylerię. Więc potrzebowałem w sumie 4 strzałów. No w sumie to tak bywa, że ma ponad 330 życia, więc no teoretycznie rzeczywiście przy nieco gorszym losowaniu albo przy średnim losowaniu raczej bym jej nie zniszczył, ponieważ zadaję, jeśli się nie mylę, 110 obrażeń na strzał. Ok, to byłoby na tyle. Także to jeśli chodzi o samą bitwę, a teraz przyjrzyjmy się wynikom, podsumowaniu bitwy. 6 killi i ile było tutaj I ile było w sumie tych zniszczeń. Więc tutaj zdobywam medal Pascucciego za zniszczone dwie artylerie przeciwnika. No i medal Top Gun za zniszczenie 6 przeciwników. Najwyżej maksymalny wynik, jeśli chodzi o zdobyte doświadczenie i również maksymalny wynik, jeśli chodzi o zadane obrażenia. Jak się okazuje, ten Su-152 mimo 3 killi no, tak naprawdę dobijał pojazdy przeciwnika, niż zadawał im obrażenia. I z drugiej strony tutaj mamy Tygrysa 131, który mimo że też jest szóstotierowy, to też ma najwięcej i zarówno doświadczenia, jak i przede wszystkim zadanych obrażeń i killi. Także no jak widać z kolei ten IS, nawet jak się ma topowy, jeden z najlepszych heavyków na siódmym tierze, czyli ISA, to nie wystarcza, żeby wygrać bitwę i tutaj widzimy gracza, który niestety nic nie zrobił. Ok, jak jeszcze zarobki? No tutaj dużo wydałem na dodatkowe, ponieważ właśnie mam kole i już teraz nie pamiętam, czy siatkę maskuję, czy tam kamuflaż. Nie, chyba tylko kole, także na kole wydałem 20 tysięcy. A amunicja i naprawa kosztują niewiele, ale no też zarobki nie są jakieś duże, jak widać tutaj. Tak to bym zdobył tylko 40 tysięcy i to jeszcze z kontem premium. I gdyby nie to, że tutaj dostałem dodatkowe 40 tysięcy za misję, to bitwa byłaby praktycznie na zero. Bez konta premium to byłaby bitwa praktycznie na zero. Mimo że praktycznie tak naprawdę chyba w ogóle nie korzystałem z pocisków tych drogich pocisków premium. Ok, to byłoby na tyle. Polecam ten pojazd jako fajną zabaweczkę, aczkolwiek no, to jest pojazd drzewkowy, nie premium, w związku z tym nie zarabia. I w przypadku strzelania pociskami premium, nawet na siódme tiery, to zdecydowanie będzie wychodzić się na minus, więc ostrożnie z tym graniem i no, trzeba mieć jednak mimo wszystko konto premium, żeby chyba na tym pojeździe zarabiać, jeżeli się dużo strzela, szczególnie jak się dużo strzela do pojazdów przeciwnika podobnych tierów albo niższych. To było na tyle. Dzięki, pozdrawiam, cześć, cześć.